Dzień dobry Państwu. Para euro U S D rozpoczęła dzisiejszą sesję od bardziej zdecydowanego ruchu na południe. Obecnie jesteśmy na poziomie jeden trzydzieści dwa. Za kilka dni Jean-Claude Juncker przekaże prezydencję Eurogrupy Jeroenowi Dijsselbloem, holenderskiemu ministrowi finansów. Na pożegnanie Juncker dokonał podsumowania w Parlamencie Europejskim. Stwierdził też, że na chwilę obecną kurs euro jest niebezpiecznie wysoki. Na tę informację rynek zareagował natychmiastowo, obniżając wartość euro-dolara i sprowadzając go poniżej poziomu jeden trzydzieści trzy. Złoty po kilkugodzinnej konsolidacji na głównych walutach, z kwotowaniami euro-dolara oraz rosnącą rentownością obligacji, które są już na poziomie cztery zero trzydzieści trzy, traci na wartości. Obecnie dolar jest wyceniany na trzy dziesięć, zaś euro na cztery dwanaście. Dziś w kalendarzu mamy kilka istotnych wydarzeń makroekonomicznych. O jedenastej poznamy odczyt o inflacji konsumenckiej w strefie euro, o trzynastej liczbę wniosków o kredyt hipoteczny w Stanach Zjednoczonych. Godzinę później natomiast napłyną dane z Polski dotyczące wskaźników inflacji bazowej, natomiast pół godziny później poznamy inflację konsumencką w Stanach Zjednoczonych. Później poznamy napływ kapitałów również do Stanów Zjednoczonych, a do godziny szesnastej napłyną jeszcze dane dotyczące produkcji przemysłowej, wykorzystania mocy produkcyjnej oraz o odczycie in-, z indeksu rynku nieruchomości. Również dla, te dane również będą dla Stanów Zjednoczonych. Po zakończeniu europejskiej sesji o godzinie dwudziestej poznamy raport Beżowej Księgi. Uwaga inwestorów kierować się będzie przede wszystkim na zachowanie rynku bazowego, gdzie nastroje kreować będą między innymi wskazania z U S A dotyczące produkcji przemysłowej oraz raport Beżowej Księgi. Natomiast inwestujący złotego, złotego powinien zwrócić, e, uwagę na, mm, na dane z Polski dotyczące wskaźników inflacji bazowej. To wszystkie informacje, jakie dzisiaj przygotowaliśmy dla Państwa. Życzę miłego dnia. Do widzenia.